Siemka, widzowie z Nadiinadinka. Dzisiaj będziemy otwierać Kinder Joy, ale nie takie zwykłe, z Harry'ego Pottera. No, to jest dosyć popularne, no i tak, no wiecie. Tu są jakieś figurki i ten, no i dobra, trzeba tutaj, mam nadzieję, że będzie jedzenie. O, jest, ale fajnie. <laughs> Dobra, ale to zaraz. To pewnie trzeba przeciąć, no. Wiem, że dzisiaj w szkole, jak moja koleżanka to otwierała, to nie mogła figurki złączyć. Jakoś ciężko sznurek doczepić. Ej, tego nie było tam, na rysunku, tam na opakowaniu przy tych. No ale no dobra, co to jest? Czy to jest ten ołówek? Bo u mnie w klasie to jest takie na to show. Co to jest? Jakieś gumki? Oj. Dobra, co to jest? Trzeba zobaczyć instrukcję. A tak, to jest właśnie na długopis. No dobra. Tylko co to jest to niebieskie w ogóle? Tego to ja już nie wiem, co to jest. Dobra, nieważne. Lecz mi się to bardzo podoba. O, poczekajcie, tu jest chyba o tych gumkach. <laughs> Dobra, nieważne. To schowam tu, a instrukcję do tego tu. To wezmę tu, ojciu. A figurkę tu postawię i chyba to otworzę. Kurde, trzeba chyba ołówek wziąć lub długopis, ale dobra. Ja muszę to otworzyć, bo mi tak do tego ciągnie po prostu. Auć. Dobra. Dawno nie jadłam takiego czegoś. No dobra, ale w tym czasie to jeszcze otworzymy. Kiełżeczka.
Takie. O, figurka! A to co to znowu? A, sznurek. Właśnie z tym moje koleżanki miały problem. Bo to podobno trzeba było rozdzielić i jeszcze druga się z tym siłowała. I to podobno trzeba tu jakoś włożyć. Ten sznur. I one gdzieś to tu wkładały. No i to pewnie się zwiąże, nie? Kurde. Trzeba to szczepić. No dobra, ale w tym czasie to ja muszę to zjeść po prostu, bo ja się nie powstrzymam z tym, że no tragedia, no. Dobra, teraz kolejne. A to jest... To też moja koleżanka miała dzisiaj. Dobra, tego nie trzeba składać, nie? To... Ej, to jest linijka. Hej, ale coś ciężka taka. <laughs> Ciężko by było się rozczytać. Ale nie będę tego nosić jako linijkę. Ale nawet fajne. A tutaj już mam to. Jest pierwsza figurka. Tu. A i to jeszcze tutaj. I to tu, to tu. I kolejne. A. To jest. Ej, czekajcie. A, i to mam tu wsadzić? Nie wiem. Zresztą.
Kurde. Dobra, i to muszę jeszcze. No, jedzenia będzie tu dużo. To jest chyba bransoletka. No pewnie tak. I to położę tutaj. O. Co to jest? To samo. No niestety. No ale no, to już wszystko niestety. No ale no dobrze. To jeszcze sobie powiem. Najbardziej mi się podoba ta. No, bo tak po prostu to jest taka figurka. No i tyle. I to będzie już koniec. Jeśli się Wam podobało, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pa, pa!